Decyzja o zamknięciu cmentarzy między 31 października a 2 listopada wywołała oburzenie społeczne. Wśród polickich przedsiębiorców prowadzących działalność związaną ze sprzedażą zniczy i kwiatów panuje rozgoryczenie i żal.
Jest to duża strata dla nas, dlatego że cały towar został zwieziony na magazyny. Znicze, nie znicze. Z kwiatami sytuacja jest taka, że producenci ewentualnie, może agencja mienia rolnicza od nich to odkupi, ale od takich, którzy kupowali u producentów tam po 300 kwiata, po 200 kwiata, po 50 kwiata, to te kwiaty, jeżeli nie zostały sprzedane, to pójdą do wyrzucenia, dlatego że im nikt nie zwróci za te kwiaty, bo te kwiaty dopiero będą od 500 sztuk, jeżeli komuś zostało kwiata, może się ubiegać o jakieś tam jeszcze to fakturę pobrać od producenta, żeby udokumentować zakup i tak dalej, i żeby o jakiś zwrot. A ci, co mają poniżej 500, na przykład 50 kwiata im zostało 30, 70, 100 kwiata, to mają straty do wyrzucenia.
Kwiaty, które były zamknięte przez te dni, co mieliśmy tu zamykane pawilony, to wszystko zgniło nam w środku. Więc to nie jest tylko chryzantema, to są róże, to są goździki, to jest lilia, jest wiele innych kwiatów. Tak samo jak stroiki, tak? Przecież my to robiliśmy przez cały miesiąc, szykowaliśmy się, nakupiony jest towar chryzantema, który będzie no niestety stał do przyszłego roku, bo tego od nas teraz w tej chwili już nikt nie kupi. Więc no to są, mamy straty przeogromne, bym powiedziała.
Umie Pani kwotowo powiedzieć?
No, nie wiem, 20-30 tysięcy na pewno jest straty, tak? Jeśli policzyć wszystko, co mieliśmy tutaj włożone.
Problem jest również z dużą ilością zniczy zakupionych przez handlowców. Kiedyś je sprzedadzą, ale ich magazynowanie kosztuje.
No to generalnie sytuacja jest taka średnia w sumie. Znicze będzie trzeba zmagazynować. Gorzej mają ludzie z kwiatami, bo to wszystko pójdzie do wyrzucenia na pewno. A ja jakoś to przeżyję pewnie, ale jednak trzeba będzie ponieść dodatkowe koszty na magazynowanie tego.
Gmina zaoferowała pomoc polickim przedsiębiorcom handlującym kwiatami i zniczami przy cmentarzu.
Nas też zaskoczyła ta decyzja pana premiera, która w zasadzie można powiedzieć, że prawie że z godziny na godzinę zamknęła wszystkie cmentarze. Zaskoczyła także tych ludzi, którzy u nas wygrali w przetargu te miejsca przed cmentarzem jak co roku. W związku z czym burmistrz Polic postanowił, że w ramach tej wniesionej przez tych przedsiębiorstw opłaty przedłużamy im możliwość sprzedawania zniczy i kwiatów do niedzieli 8 listopada włącznie.
Nieodpłatne przedłużenie zezwoleń na handel w miejscach działek wylicytowanych podczas przetargu będzie obowiązywało od 3 do 8 listopada. Dodatkowo wydłużono czas otwarcia cmentarzy komunalnych do godziny 22 aż do 8 listopada. Decyzja o zamknięciu cmentarzy spowodowała niezadowolenie części mieszkańców.
No dopiero rozmawialiśmy z tymi, co tam kopią grób to z tej obsadzie. No mówi, że to paranoja, mówi. A o 14 ludzie jak wyjdą z pracy, jak się to wszystko rzuci tutaj, to.
Oni w ogóle to kombinują z tym koronawirusem.
Mogli chociaż tydzień wcześniej albo parę dni wcześniej, tak? Nie wszyscy są przygotowani, bo na przykład ja dzisiaj dopiero poprzywoziłam, a już miałam kupione. W sobotę miałam rano przyjść już zrobić cmentarz na tip-top, tak? Przecież nikt nie stoi, wie pani, nie grupuje się tak przy cmentarzach. Dla mnie to jest największa bzdura, jaką zrobili. I ci ludzie, co mam zrobić, co cały pół roku produkują to, tak? Przecież to nie przyszło ocek sobie. Nie wiem, czy coś zmieni to, czy ta pandemia, wie pani, czy to naprawdę jest ta pandemia, czy tylko nas tak, bo ja już nie wierzę w nic.
Każdy ma swoje zdanie na ten temat, nie? Dla mnie ważniejsze zdrowie, cmentarz stoi, będzie stał. Także dziś okazja, no to mówię, rano nie będzie aż tyle ludzi.
Wręcz sklepy, wszystko inne otwarte, a tutaj zamknięte. Bez sensu. Bezsensowna decyzja i tyle.
Żeby nie było tej zarazy, nie przestrzeniała się dobrze. Tylko wie pani, ja mam żal, bo chciałam synowi zmienić pomnik i nie mogę.
Do 8 listopada ma kursować linia autobusowa dowożąca bezpłatnie ludzi do nekropolii w godzinach od 12 do 18. Autobusy będą kursować co pół godziny.